O nie.
Tak.
Po co uciekam? To jest fake.
A, to jest fake.
Fejkuje?
To był fake generator.
Fake generator?
Chyba się na ciebie teraz rzuci.
You don't say. Dobrze, że zmienił cel, bo mam weakness 7. Au? Roblox is now loading, get ready. Sieman ludziska, z tej strony granskopolis, a dzisiaj jest ze mną Tymen i Jacek. Long awaited Noli update. To jest dla mnie chore, że ta gra już ma prawie rok i wydali swojego pierwszego killera.
To już nie ma ponad rok.
Prawie ma rok, no. Albo i ponad, nie jestem pewien.
Nie ponad.
Ale dobra, nie bądźmy negatywni. Przecież jak oglądam fanarty z Forsaken, to zawsze mówię, że nie lubię tej gry. Ale muszę.
<laughs> Wpisałem Forsaken release date, pokazuje 1998 rok.
Wanted John Doe. Dobra, jak się w to kurde gra? Zapomniałem, że Noli.
Czat, weszliście na pełny serwer.
DBD, ale.
Serio? Jak można kogoś skikować?
Can we kill him?
Oh, nie mogę wejść na serwer.
Can someone leave? My friend wants to join?
Bro, przecież jesteś.
Cześć.
What do you mean?
Jestem?
A, no ciebie nie ma. My jesteśmy. A co skill issue?
Stroke dostanę.
O! <laughs>
O, dołączam. Dobra, jestem.
Are you dumb?
Ktoś wyszedł? Ktoś wyszedł?
Napisałem to naprawdę na czacie. Holy shit, spam ton Deltarune. A ja mam edgy OC.
No zrobiłbyś kiedyś dobry awatar, jak Jacek i ja. Kacper, Kacper, Kacper.
To?
Gdzie jesteś?
Tu.
Chodź, schampuj mnie. Schampuj mnie.
Nie, nie, bo to kikuje, no nie?
WS, WS.
Czy co to robi?
Nie, killuję z...
Kurwa.
Zabiję cię, jak za dużo razy to zrobisz. <laughs> Bo już mnie wywaliło raz.
Tak, i to podczas meczu.
Widziałem na Twitterze, że coś się dzieje, że jak się kogoś humpuje, a nie widziałem co, więc się domyśliłem. Help, I was stuck on this wall and I can't get out. Dude, a. Nie mam żadnych emotek, muszę jakąś kupić głupią.
Kup jeden Xa, bo znowu będziesz narzekał, że ta gra jest Survivor Sided.
I'm really excited for the Painter Boss DLC, dude. Emotka z Castle Crashers. Fucking peak. Gangnam.
Jacek umarł. <laughs> Twoja głowa się dotoczyła do zegara. O, Sol Bad Guy!
Kasper, możesz like edytować Find Your One Way <laughs> na to, jak będziesz montował?
Montażysta!
Mogę.
Editor, get on this.
W sensie po prostu ten theme Sol Bad Guy'a wkleić?
Crazy Eights.
Po prostu like 5 sekund pierwszych.
No tak, bo nie wiem, czy więcej mogę. A nie, to jest w sumie soundtrack gry. Czemu tu jest to Roland?
Roland?
Ha?
Nawet muzyka leci! <laughs>
O,
What the fuck? Ej, co jest?
Czemu leci Mili?
Bo jest chyba killer Gaszarpun.
Nie.
Aha, muszę to ściszyć.
A, możliwe. No ścisz to, bo copyright czy coś, nie wiem.
Nie, nie, nie copyright, tylko głośno jest.
Już po prostu zrobiłem coś z Project Forsaken Dev Team, naprawdę.
No, muszę kupić Miku.
Disable being killer.
O, to ci się przyda.
Nie graj, proszę, ja cię.
<laughs> No.
Jasonem, proszę.
Do not play the... Nie, on ma Cool Kida, ale dalej się.
Nie, to jest problem jest z tym, że ja jakieś dwa razy killerem grałem.
Boże, Nimbus.
O, Bimbus. Czemu kupiłem Chance'a i się zastanawiam.
Gambling.
To jest bardzo dobry survivor. <laughs> Usłyszałem jedną nutę. O właśnie.
What the fuck?
Usłyszałem tylko jedną nutę kompas. Get fucked. O, dostałem w łeb. Dostałem w łeb.
Lupuj palety, zdropuj.
Pillar Chase się chyba dodali. Bo dzisiaj był Pillar Chase Recode. I coś mówili o paletach, ale nie wiem, czy w końcu je dodali. Trzeba nasz engagement podbić, więc prośba do widzów, napiszcie nam, czy są palety w Pillar Chase'ie, bo jesteśmy zbyt leniwi, żeby szukać.
<laughs> Prośba do widzów, powinienem przejechać tego lewaka, czy przejechać obok niego?
You know co powinieneś robić? <laughs> You know co?
No, o cholera. Ej,
Szydlecki.
ja nie żyję.
I see.
Ale to groście.
Game sucks.
Game sucks.
Tym enchance ultra kill. Weź go ultra zabij.
Okej, patrz na to.
Stanie 15.
Spektakularne.
Jak to było? Weakness.
No, 15 to max. Mam wrażenie, że teraz się na mnie... Albo i nie. Ja jak na razie mam 7 weakness. 8.
Halo. O dobra, działa mi.
O. Mam wrażenie, że on mnie chce. Czy 13 sekund może mijać trochę szybciej? Powiedziała. Ja i tak umrę, ale śmiesznie byłoby zastanawiać.
Ale wszyscy już nie żyjecie.
Dzisiaj jeszcze Jacek żyje?
Tak, tylko Jacek i ja.
Tak. Nie, ani razu nie widział. No teraz zobaczy, bo dostanie aurę moją.
Co dostanie?
Zieloną aurę z duchami.
Aura! Bloxycola! Mogę znaleźć jakąś apteczkę. Where medkit?
Jak znajdziesz moje ciało, to tam jest.
Move!
Przydałaby mi się teraz. <clears throat>
O Jezus.
Nice.
Jakimś cudem go zgubiłem.
Jacek, gdzie jesteś?
That's what I would like to know też.
Uratuję cię, ultra zabiję go.
<laughs> On mnie ultra zgubił.
Jestem naprawdę ciekaw, czy można zabić killera w tej grze, bo oni też mają health bary.
Mają, można.
Now, <laughs> and now, and then what?
Śmieszne. Wygrywasz. Nie to kliknąłem, okej, udało się. Fuck off. Nie! Uniknął!
Are you dead?
Chyba umrę, Jacek. Chyba
Ultra umrzesz.
ultra umrę.
No, okej.
A shit.
<laughs> Ale żeś go...
Drift.
O mój Boże.
I'm gonna die.
Tak.
Better luck next time.
O, what the fuck?
Czemu to jest Ishmael?
To zawsze było w grze? Takie outra?
Na to wygląda.
Tak, zawsze były.
Idę do Rolanda. Bardzo lubię Battle Theme Ruiny. Mimo tego, że...
Ruina ma różne battle themy, zależnie od jaki sektor wybierzesz, czyli teamy po prostu.
No to chodzi mi o ten. Ten jest banger.
O
Oto ja,
Umiejętności kasty, czyli
kurwa.
oto ja.
umiejętności.
Chłopaki. Dobra, jak się w to grało?
Znasz swoje umiejętności?
Tak, ja grałem Cool Kidem. Tyle je znam. Cześć, Jacek!
Pa, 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 pa. Okej.
Kocha...
Lubię.
Lubię base chase theme Cool Kida. Jest.
Ja go bardzo często wrzucam do filmiku, bo jest zajebisty. Co zrobiłeś? Co zrobiłeś?
Charge.
Nasrał ci do butów.
I gonię Jacka, podbiega do mnie jakiś gość i mnie uderza.
To
Czas na śmierć.
Hey, what's up, guys?
Hello.
Hey, what's up, guys?
Mamki.
Chodź tu, ziomek. Corrupt Nature! Trafiłem tym! Ja jestem kozacki.
<laughs> Wiem to, że nasze postacie się uśmiechają, jak to robimy.
<laughs> Teraz zauważyłem to faktycznie.
Dobra. Koledzy, gdzie... O, tu ktoś jest.
O nie.
What? Broken, zajebiste hitboxy.
A, to wy jesteście?
To jest na poziomie hitboxów Huntress DBD, Jezu.
Ja cię dosłownie direct trafiłem. O, Teto tu jest.
Ta gra ma mocny desync po prostu.
Idę Teto zabić.
Leave her alone.
Okej, zaraz po ciebie wrócę.
My poor boy heart.
There is no fucking way, że ja...
Wykrwawił się!
Twoje guny mnie...
Gunt co ci co?
<laughs> Te miniony jego za rogu i mnie zabiły.
Ej. Au. Też tak umiem.
Chodź tu. Ty Granskopolis. Masz obowiązek się zatrzymać.
Au.
No.
Zdążę?
Zdążysz.
O.
O, Żydzi mnie a 80 do kulki da, ale nach.
Ja właśnie kupiłem Cool Kida tylko ze względu na jego personality i na Chase Theme, bo uwielbiam.
A ja nie.
A no, ja może Noli albo John Doe.
O. O.
Okej. To nie powinno trafić. Ty stałeś po drugiej stronie tej studni.
Ja byłem na górze.
Ten gość chyba awczy. Nie, emotkuje. Moje guny go zabiją. Ała, w ścianę.
Oj. Hillbilly.
Au!
Szedlecki. Śmiesznie by było, jakby ci O nie.
Ej, nieironicznie, gdzie on jest? Tam jest.
Nice.
<laughs> Ale outro! Nie było tych outr, na pewno!
What the fuck? <laughs> Okej.
To nie jest był Wally West?
Chyba tak.
O nie.
Noli, dajcie mi breakcore.
Oh, hello. Ding.
Spowodujcie, że Kacper będzie płakał.
Give me break or I retire.
Nie no, jeżeli to nazywasz prawdziwym breakcorem, to w takim razie wychodzi, że ja bardzo nie lubię breakcore'u.
Oh, what the? Okay. Okay. I don't know what the fuck happened.
Jakby to nawet nie musi być banger. Głównym zamysłem pewnie tej muzyki jest to, żebyś zaczął panikować, bo jest tak agresywna.
I fucked up.
Boże, what the fuck? Jumpscare dostałem.
Słyszysz? I on tak robi.
On się tepa do genów jak Freddy.
O nie, dobra, to już wiem, czemu mój gen jest fioletowy.
Czy on mnie goni?
Jego...
Trafiłem go.
A wait, to jest fake. Po co uciekam? To jest fake.
A, to jest fake.
On fejkuje?
Nie, on ma fake'i.
A, tylko że jego fejki działają tak, że one cię nie damage'ują, tylko cię trolują, że cię damage'ują.
I potem ci...
Po zadaniu ci damage'a HP ci wraca.
Okej, sam design postaci mi się bardzo podoba, ale to od zawsze mówiłem, że to robią top tier w Forsaken.
O, fake generator.
Fake generator?
Tak, to są fake generatory. Po prostu będzie psych, jak zrobisz.
What do you mean? <laughs> Fake?
Powinni coś takiego dodać do Dead by Daylight.
What do you mean fake generator?
Mam slowness 2?
He be chasing, he be chasing.
Dobra, to jeszcze raz. Co oznacza, że ja dostaję ten jumpscare jego?
Nie mam pojęcia, tak szczerze.
Czy on czegoś użył, czy to jest random?
To chyba po prostu znaczy you have been trolled.
Bro, fuck off! Jelp, jelp me.
Oj, oj! He died.
A. Nie, ja żyję.
Trafiłem go.
Chyba się na ciebie teraz rzuci.
You don't say.
O, o. Tepa się do genów.
O, dobrze, że zmienił cel, bo mam weakness 7.
<laughs> O, o. O kurde!
Ej, on kursor trzyma.
Help! Help!
Ej, mam pytanie. A nie, on fejkowe geny przecież rozstawia, bo mamy już zrobione wszystkie, a ten...
Nie, to jest losowe po prostu.
Nie mamy wszystkich. Nie mamy jeszcze wszystkich.
A, 2 na 5. Nie, bo za minutę się kończy mecz, to myślałem, że już końcówka.
Nie, to tylko przyspiesza czas.
Ała. Dostałem po łbie.
Dostałeś mordę?
No. Killers. John Doe. Don't play Roblox on March 18th. Ja tam w Kogame grałem.
O, takie!
Powinniśmy zagrać w Kogame.
O, bo zapomniałem, że to istnieje.
O, no.
To jeszcze żyje w ogóle?
A. Ja potem jeszcze grałem na takim prywatnym serwerze Friends Kogama, gdzie był zboostowany exp i pieniądze. Ja miałem tam takie skiny. Pamiętam, że miałem skina Frisk. <laughs> Sam go robiłem.
Zabiłem klona.
Brawo. O 3.
Chyba kupię John Doe, bo ma skina z Just Shapes and Beats.
1x jest OP i ma skina Miku.
A Teto to jest do kogo skin? Do Survivora?
Do two time. Wiesz, Teto two time. Aha.
O mój Boże, Noli ma skina You Are an Idiot.
Tak. I to ma bardzo banger soundtrack akurat.
I'm dead.
Two time.
Voila, I'm dead. Fake again.
Two time, Shadows Die Twice. Taki ma opis. Ticket. Celeste.
A, what the fuck. Tak, jest skin.
Weeping Difficulty 4. Czytając te perki postaci w tej grze, czuję się, jakbym grał w ligę.
Nice, udało się. Wiem, że jest skin Kiryu do Guesta.
A to nie nazywa się to jakoś Like a Dragon lub coś podobnego?
Czekaj, już znajdę.
The Dragon Guest.
Tak. Sorcerer, czy to jest Yuji?
To jest Yuji. Mają też Joskę z ósmej części JoJo.
O, <laughs> Invincible.
Ja wspomniałem, że ten kapelusz kupiłem do postaci.
O, to ja.
Pizza.
Cześć, Tymoteuszu.
Au.
Daj mi się wyleczyć, to dostaniesz więcej expa. Okej. Teraz się.
Uwielbiam desync tutaj. It's incredible.
O mój Boże, Teto. Czy tam był MX? O mój Boże. A <laughs> to Duszek gra MX-em. No i mogę dać Mario Exe w tytuł.
Zaraz co? Tu jest jakaś dziura? Jest.
That's... Can I move? Nie widzę nic. Czemu ten...
Nice. No więc 1x jest OP. Wystarczy włączyć X-ray i odpalać projectile.
Lex Luthor.
<laughs> Gdzie?
Nie.
Tutaj. O, what the fuck?
A, nie.
A. Holy pig.
O nie. On.
Holy pig. Słyszałem to.
<laughs> Okej, to poszło szybko. O mój Boże, jak bas nawala przy tym jego filmie. O, chyba się do niego zbliżam, bo... No nie, bić mnie zaczął.
Napiszę. Cię laguje cholernie.
Mnie?
Nie.
Halo? O, no rzeczywiście. O, chyba już jest okej. What? No nie! No ten motyw mi się rzeczywiście bardziej podoba. What the fuck? Widziałem nagle, jak Noli wyskoczył tak kilkanaście metrów do góry. Au? Ała?
Żyje.
Okej.
O!
Hitboxy są broken tutaj. Tędy będę dosłownie. Tu nie można. I'm dead.
GG napisał.
Man.
O mój Boże, dostałem coś bardzo ważnego, ale chyba nie zdążyłem tego założyć.
O
What? Przecież ja miałem wyłączone.
Ale to cię nie powstrzymuje przed byciem killerem, tylko powstrzymuje cię przed zbieraniem malis.
Czyli nadal masz bardzo małą szansę, żeby zostać. O, to jest mapa z Work at the Pizza Place.
Misiu, kolorowy. Masz częsa. Dosłownie miałeś częsa.
To jestem ja.
Ty nie.
Mogę strzelać w Survivorów?
Jest... Czemu to jest Mario?
Ale cię teraz zjadą wszyscy w komentarzach. To nie jest Mario, to jest MX.
To jest MX.
Same shit. Same shit.
Ty k***a mała.
Did it.
Ej, zabiłeś go.
Yeah.
Bo ja nawet na ostatnią chwilę ogarnąłem, że on mnie bije.
Why?
Coming.
Nie. Ej, dobra, fuck off. Tak. Time out, time out.
Wait, hold on. <laughs> On nie trafił te.
Nie! Nie! Nie może go złapać. <laughs>
Hide the light.
Ej, to trochę niemiłe.
Ability is fucking useless.
Nie, jest bardzo dobra. Stamina ci się nie zużywa. Au!
Wait, masz.
Jeszcze nakładasz na mnie helpless.
I wreszcie mi teraz działa left click. No, to nie ma zasięgu. Jest. Shit has no range.
Bro, fuck off.
If I get hit one more time.
Szybciej to pij! Czemu ty taki szybki jesteś?
That's what I'm saying. Huh? I'm legit.
Obydwoje mamy takiego loła. Tu jest szyba. Ej, ale miałeś go gonić.
On ma bleeda.
A tak, ale co to zmienia?
Ten, like, ataki nie mają zasięgu.
Tylko trochę. Nie, zabił go! Mojego teammate'a. Ukochanego. Bro.
Perfect.
Ain't no way. Ain't no way. Łe! Łe! O-o.
Can you stop?
Łe!
Się tak ciągnie.
Wiem.
Kogo ty gonisz? To Tymek tylko został?
Tymka.
3% ma.
Kończy ci się stamina.
Wiem, że mi się skończy, ale nie dam się złapać.
Prędzej czy później.
Nie!